Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony znów maKKaroniarz i witam was w kolejnym odcinku z Minecraft Powrót do Alfy, jednakże w nowym sezonie. Spytacie się zapewne, po cholerę ja robię znowu kolejny sezon. Otóż miałem poważne problemy z komputerem, utraciłem poprzednie save'y. Tak więc myślę, że zaczęcie nowego sezonu będzie bardzo adekwatne. Tak więc, mm, zacznijmy od tego. Czy słyszę dźwięki? Bo jeżeli nie słyszę, to będzie lipcia. Będę musiał wtedy... Tak słyszę dźwięki, świetnie. A ja wam muszę je pewnie uciszyć na... Dajmy dwadzieścia pięć procent, nie chcę, żeby były za głośno. Potem czegoś nie wypalić. Muzykę dajmy sobie na pięć. Far, normal, fancy. Off, bobbing. Ok, wszystko jest good. Tak więc single player. Mam kiedyś chę-, chętkę, żeby prowadzić coś na multi, ale to jeżeli znajdę jakiś serwer publiczny lub też jeżeli mi się uda postawić serwer na alfę. Grajmy, single player. Wszystko jak widzicie jest puste. Weźmy sobie, czy, mm, na czwartym świecie zazwyczaj mam szczęście. Weźmy sobie czwarty świat. Y, it isn't very nice, że tak się wyrażę. W ogóle tam był taki, y, fajny tekst, y, że jeżeli gra się na, y, rozdzielczości, y, tysiąc osiemdziesiąt p, to tam tekst jest, y, mm, łatwy do przeczytania, a jeżeli gra się na normalnej, jest bardzo ciężko przeczytać. Był taki napis w menu, możecie sobie zobaczyć, to zawsze śmiesz-, śmieszy mnie ten napis zawsze. Fa-, takie fajne są takie dowcipy właśnie od, y, Mojangu. Takie, takie, uśmiechnij się, takie, takie, takie. Dobra. Mm, give me your mięso. Szynkę. Please. Bitte. Jest. A, trzeba się do świń zwracać po niemiecku. Dobra, to już wiemy. Bitte ein mięso. Nie wiem, jak jest mięso. Do pierwszej gimnazjum chodzę. Nie wiem, jak jest mięso po niemiecku. Jeszcze żeśmy nie brali tego. O yeah. Trzy szynki. Powinny starczyć. Dobra, bierzemy się jeszcze za tłuczenie drewna ręką. W ogóle szkoda, że teraz już, y, w nowych wersjach Minecrafta nie da się machać tak ręką. O tak. O, o, o. Trzymają cały czas przycisk. Tylko machnie ci raz i jest koniec. Takie, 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 takie niefajne. Tu, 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 tu. E, nie, nie rozwaliło się. No, come on. Dziewięć drewienka, mam nadzieję, że to wystarczy. Yy, węgla drzewnego i tak się tu nie da robić, więc nikt mi nie da zostawienia sobie jednego klocka drewna. Yy, stwórzmy sobie workbench. Aha, bo to tak nie można, trzeba normalnie. Teraz się odzwyczaiłem. Dawniej yy, ja nawet na nowym Min-, Minecrafcie mi się zdarzało tak, że nie sprintowałem, bo sobie zapominałem o tym, że jest takie coś jak sprint. Yy, a teraz sobie zapomniałem, że w Alfie nie ma. To drzewko jest ładne, go nie będę niszczył. A potrzebuję jeszcze troszeczkę drewienka. Tutaj sobie wezmę.
Boję się, że po prostu mi nie starczy tego drewna, które mam teraz ze sobą. Myślę, że będzie ok. Tak więc, jaką chcę zbudować chatę? Chcę zbudować chatę, na, chatę, chatę nad morzem. Mm, tak, dokładnie. Chcę zbudować chatę nad morzem. Mm, ogółem za główny system kopalni będę uważał sobie tunel, będę uważał y, tunele podziemne i wszędzie będę się takowymi też transportował, tak więc wydaje mi się, że to miejsce ma potencjał, aczkolwiek nie wiem, czy jest ono na tyle fajne, że chcę, y, chcę z niego korzystać. To mam już workbench skraftowany. Teraz musimy... Kijaszki też mam. Ha! Jak miło. Myślę, że takie coś i też takie coś by się przydało stworzyć na początek. Krówka, ja tam mam do ciebie interes za chwilę. Dziękuję za futerko. Dawajcie więcej, przyda się na pewno. A, może do krów też trzeba po niemiecku. Byte skóra. <laughs> A, faktycznie. Dawaj. Give me. A, cztery. W ogóle... W ogóle niemiecki jest takim stanowczym językiem i moim zdaniem to też reaguje oddźwięk tego na zwierzęta, oczywiście prawdziwe, nie minecraftowe, żeby nie było, że ja jestem jakiś dziwny, że wierzę w to, że zwierzęta minecraftowe reagują na to, co mówimy. To jest nieprawda, żeby nikt się w to nie nabrał, bo być może dodadzą coś takiego, ale to w jakiejś wersji trzy zero podejrzewam. I to mikrofon będzie do tego potrzebny na pewno, bo nie ma opcji bez mikrofonu, żeby tak robić. Dobra, dokończymy sobie ładnie ten mieczyk, zabijając, zarzynając tego prosiaka. Dobra, nic nie dostałam. Spoko. Czy nie spoko, ale rozumiem. Hmm, mało widać. Nie jest tak jak z Optifine'em. <laughs> Szkoda. No z Optifine'em widać tak, że kątem oka więcej widać. Dobrze, ale tutaj mi się wydaje dosyć ciekawa okolica. O, tam mamy cave na pierwszą noc, myślę, że tam się zbunkrujemy też. I widzę wągiel. Wągiel widzę, to dobrze. Wągiel jest niezbędny. Pamiętam, jak kiedyś miałem właśnie taki na Alfie mi się wygenerował taki odkryty teren, to cały dzień, cały pierwszy dzień przesiedziałem na wydobywaniu węgla. Takie trochę głupie, ale zdarza się. Dobra. Zróbmy sobie jeszcze troszeczkę wykopię tego kam- kamura i zrobię sobie lepszy pik. Pickaxe. Dokładnie. Tak więc raz, dwa, raz. Tak, może bez łopaty. Wszystko z wyjątkiem łopaty. Nie wiem, może się toporek przydać na następny dzień nawet. Yy, nie wiem, czy dobrze, że zrobiłem go, ale zawsze się może przydać. I na pewno wiem, że już mi się... Ach, bo to się wszystko jednakową szybkością biło. Tak to było, tak to było dawniej.
Może odłożę ten kilof, wykorzystam go potem. Nie będę wyrzucał. Tak, to jest postanowienie. Nie będę wyrzucał kilofa drewnianego w alfie. To by było nie, niedobre. Mamy tu gdzieś kwiatki? Możemy sobie pozbierać kilofem kwiatuszki. Teraz patrzcie, patrzcie, jak się będzie zużywał za chwilę. Przynajmniej powinien, jeśli się nic... O, właśnie się zużył. Spoko, ale mogą mi się przydać te kwiatki. Ja już kilofem nie będę do końca zbierał, szkoda kilofa. Ile mam węgla? Pięć, za mało to jest. Tam jeszcze było jedno złoże. Pójdziemy je wydobyć. Z chęcią będę je wydobywać. Takie złoża właśnie węgla. Darmowe. Wow! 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 Zobaczyłem piękną okolicę. Okolicę na stolicę. Że właśnie stolicę. My możemy sobie też pozakładać na tym save'ie tak jakby miasta i podróżować sobie między nimi kolejkami lub też metrem. Mm, tylko że będzie mi na to potrzebne dużo żelaza, tak więc jest to ambitny bardzo plan. Bo wiecie, że skąpy generator z alfy nam na pewno nie pozwoli się dużo nacieszyć surowcami. Ale też i wiecie, o co mi chodzi, to są te stare, dobre klimaty. Ogółem bardzo fajny jest w starych wersjach, a to jest ostatnia wersja, w której jest taki właśnie kolor trawy, bo nie ma biomów. To jest taka super sprawa, że masakra. I w ogóle jak tu gdzieś mamy spawn, gdzieś tam, nie musimy nigdzie daleko wędrować, bo gdzieś tutaj sobie zrobię domek. Myślę, że na tym płaskim tutaj terenie. Albo też tam, albo też tutaj na wybrzeżu. Stworzę sobie chatę wypasioną. Szukam też krówek, bo mogą mi się przydać. O! Skaczmy. Teraz się nam bardzo przydadzą yy, świeczki. Znaczy to pochodnie. Czy ja też na motykę mówię kopaczka i tak dalej. Yy, a na pochodnie świeczki. To mi się zdarza i to nawet ludzie się, ludzie się ze mnie nawet nabijają, że większość youtuberów mówi kopaczka na motykę. No i to jest też prawda. Ciężko się z tym nie zgodzić. Tu nic nie ma. Mamy normal? Mamy normal. Difficulty normal. A, nic tu nie widzę. Na razie się jeszcze nie zagłębiam w cave, bo nie mam żadnej zbroi, nawet żelaznego miecza, tylko kamienny ciu ciuchacz. O, krówka. Hello. Give me your skóra. Thank you very much. Danke schön. Dawaj. Yeah. I już myślę, że moja ulubiona muzyczka z Minecrafta, ale nie. Pogłośnie sobie. Nie wiem, czy ją słyszycie. Mam nadzieję, że tak. I że słyszycie ją cicho. Um, tak, żeby się zbytnio nie urypać. Brzydko. Kurde, zapomniałem o jednej rzeczy. Chyba jestem na Skype'ie dostępny. Raz zobaczę, czy faktycznie.
Nie, jednak nie. Jednak wszystko w porządku. To jest chyba dobre miejsce na pierwszy nocleg, tak mi się wydaje. Mhm, tak. Wspaniałe miejsce na pierwszą bazę. Tak myślę też, jak stoimy z dzionkiem. Come on, powiedzcie mi, jak stoimy z dzionkiem. Ała. O, i ten stary dźwięk spadania, to normalnie dla moich uszu to jest wspomnienie. Czy ja tak naprawdę zacząłem grać na becie jeden osiem, ale to tuż po wyjściu tej wersji też długo słyszałem ten dźwięk właśnie spadania, uff, a nie właśnie taki, takowy jak jest teraz. Ten teraz jest słabszy dużo. Powinien być do wyboru. Ja bym zdecydowanie do wyboru dźwięk tego, że mnie boli coś. Właśnie, ja bym sobie wybrał na sto procent ten stary dźwięk spadania. Bo to jest jednak to, czego mi brakuje. Oh yeah. Dobra. Tu możemy jeszcze jednego torcza, jedną świeczuszkę walnąć. I sprawdźmy, czy tu nie ma jakiegoś wungla jeszcze albo czegoś. Bugi z oświetleniem okropne widzę. Są. O, wungiel właśnie. Wągiel, tego mi trzeba. W taką pogodę. <laughs> Dobra. Eee, ale nie w tak, bardzo ładna pogoda. Zresztą w Alfie nie może być zła pogoda. Zawsze jest ładna. Dopiero, dopiero w becie jeden pięć wprowadzili złą pogodę. Ale dobra, też mogła być. Nawet często była dobra stosunkowo. Ogółem będę wam musiał chyba przyzwoitą jakość tego filmu dać, żebyście widzieli tutaj w ciemnościach sporo. W ogóle przy moim uploadzie jest to... Uwaga, nie, nie, nie zażygajcie się teraz ze śmiechu, ani nie zasikajcie, ani nic takiego. Przy moim uploadzie sześćdziesiąt kilobajtów na sekundę to taki film wysokiej jakości się naprawdę kilka godzin renderuje. Znaczy renderuje, wysyła na YouTube'a. O shit, robi się ciemno. Zawsze takie uczucie takie, jak się robi ciemno w starym Minecrafcie, jest takie właśnie takie, zaraz przyjdą po mnie złe potwory i tak dalej. Właśnie to jest to. O, dziewiętnaście dirta, mam nadzieję, że nam, że nam, że mi wystarczy. Chociaż nam wystarczy, to może być. Yy, łatajmy ścianę. Gdzie są ściany? Tak, tu są wszędzie. Storczujmy sobie. Ups, ups. Może wełnę wykorzystam. Zupełnie niepotrzebna łóżka się nie da zrobić przecież. To jest tak tutaj z patentem trochę. Jeszcze tutaj na piecyk, żebym miał od razu, to jeszcze jeden do końca dołatam sobie deseczką. Hmm, tutaj postawię workbench i stworzę drzwi, drzwiczki. Come on. Kurde, wywaliłem sobie mięcho, dobra. Trudno.
Żeby tutaj nie, nie zespałniły się creepery nigdzie. Nie żadne takie złe rzeczy. Warto. O, tutaj sobie teraz mogę postawić te dwa dirty, które wykopałem. Pięknie. Trzeba uważać tylko, żeby nie otwierać mając wyekwipowane mięso, bo można zjeść sobie zbędnie zupełnie. To jest zupełnie niezbędne jest jedzenie. Musi być wszędzie w bazie jasno, to jest podstawa. Trzeba się czuć bezpiecznie, nawet jeżeli tutaj teoretycznie byłoby bezpiecznie z dwoma torczami, to trzeba się czuć bezpiecznie, bo to jest od razu dużo przyjemniejsze takie uczucie. Dobrze, stwórzmy sobie piec. W nocy możemy spokojnie, powoli. Nie trzeba się śpieszyć w nocy. W nocy jest bardzo dużo czasu. Można zużyć sobie drewniany kilof do końca. Tak jest. Pokopać nieco kobla. Może się przydać. Dobrze. Kolejne mięsko. I tak będzie wyglądać ta seria. Odcinki powinny być spokojniutkie, chyba że będę się wybierał w jakieś cave'y, czy też podróże duże. O właśnie, tutaj jest to. W nowych wersjach, jak zapewne wiecie, gdy jest zero już pasków wytrzymałości kilofa, to on się nie rozwala natychmiast, tylko ma jeszcze kilka uderzeń. Drewniany trzy, kamienny sześć, żelazny dziesięć i tak dalej. Nie wiem, ile ma diaksowy. A tutaj, jeżeli mamy już jedno uderzenie, na każdym narzędziu, nawet diamentowym, jest jeden klocek do wykopania. I niszczy nam się nasze narzędzie. Ups, mamy, powinno mi się zdążyć upiec. Tak, tak mi się wydaje. Z tego możemy sobie zrobić kawałek tego, kawałek tego. I stary, stary też wygląd zbroi. Skórzaną można sobie całą, cały slot na zbroję zapełnić, wszystkie sloty. I wydawało mi się, że gdzieś creepera nad sobą widziałem. Wolę nie ryzykować. Ryzyk. Ryzyk fizyk, jak to się mawia. Dobra, tutaj sobie troszeczkę wykopmy, ale nie słyszę żadnych potworów, to też dobrze. Znaczy, dobrze oświetliłem tam. Boże, jak ja to kraftuję. Mniejsza z tym, skrzyn, skrzynka zrobiona. Najważniejsze, że udało mi się stworzyć tą skrzynię. Nic nie zawaliłem. Mm, odłóżmy sobie nasze niepotrzebne rzeczy chwilowo. Myślę, że możemy sobie e, zrobić pickaxe i zagłębić się nieco w ziemię i za chwilę skończyć ten odcinek. Ha! To ha było niepotrzebne, ale dobra. Zagłębimy się nieco w ziemię, by znaleźć nieco żelaza i tego typu rzeczy, które są niezbędne, by przetrwać. Kto... Ktoś chodzi po powierzchni. Niedobrze. To bardzo niedobrze. Kop to.
To jest okropne. Jak słyszycie, że ktoś chodzi i nie wiecie kto to, bo on nie wydaje dźwięków. Myślę, że jeszcze trochę się musimy pod ziemię wkopać, żeby znaleźć jakieś żelaza. Żelazo występuje poniżej sześćdziesiątego ósmego, ale tutaj na F trzy nic nie widać. Oh, dirt. Oh, dirt. Oh, man. Tu, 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 tu. Aha, to ja chodzę po dircie. Już się zastanawiam, kto chodzi po dircie. Że taki dziwny dźwięk. No to ja chodziłem. To była dużo większa, czu-, dużo większa czułość dźwięków na chodzenie. O, dużo kobla będzie też. No, żeby się gdzieś podstawiać, czy coś takiego. Oh shit. A to jest chyba w cave'ie jakimś. W ogóle czy na F trzy było tutaj... Nie, jeszcze nie było widać nas, nas potworów. Bo teraz już nie widać. A wtedy to jeszcze nie było widać. Ajaj. Tak tam namierzył sobie cave'a. Chociaż i tak bym się do niego nie wybrał. Nie odważyłbym się z takim uzbrojeniem. Ja do cave'a bez zbroi nie wpadam. Nie ma bata. Już go słyszę ciszej, czy znaczy jestem za nim. To dobrze. Ach, nic nie znalazłem. Tak bardzo często bywa. Nie będę zbierał tych pochodni, mam na tyle dużo węgla. Poza tym nie czułbym się bezpiecznie. Najważniejsze jest poczucie bezpieczeństwa, jak to mówiłem. Dobrze, tak więc kończymy ten odcinek, gdy już wyjdę na górę. Ta biała wełna, dziwnie, dziwnie wyglądała ta biała wełna. E, ten dirt też możemy odstawić. E, zobaczymy się następnego rana, ale to już w następnym odcinku, chyba że właśnie, chyba że właśnie wstaje dzień, jak mi się wydaje. Tak jest, wstaje dzień. Ale wam nie, pok- nie pokażę wam tego wschodu słońca. Yy, zobaczcie go w następnym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, wciskajcie łapki w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z naszej serii Minecraft Powrót do Alfy. Tak, dokładnie. Yy, w ogóle będę chciał kamerki już, kamerkę wstawić. Chyba jednak nie wstaje słońce. To woda. W ogóle będę chciał kamerkę zacząć wstawiać za niedługo też. Na moich odcinków. Ale to jeszcze będę musiał popracować, żeby do tego dojść. Tak więc to koniec tego odcinka. Jeszcze raz się powtórzę. Komentujcie, subskrybujcie, wciskajcie łapki w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z naszej serii Minecraft Powrót do Alfy. Trzymajcie się. Cześć!